Tak jak nie może być rodziny bez matki, tak nie może być kościoła bez matki. Biada, gdy nie ma jej w rodzinie i gdy zabraknie jej w kościele. Kardynał Stefan Wyszyński, wtorek, 13 września. Witamy Was, moi drodzy, we wtorek i prosto z marszu dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to takie.
Czym jest upadek, ojcze?
Upadek to twoja skażona grzechem natura, która niejednokrotnie cię powali. Przyprawi cię o ból lub zada ból innym, raniąc ich i zwiększając zakres cierpienia. Nie tylko to jest upadkiem, co ty zauważasz, czego się wstydzisz, co cię boli. Wszystko, co w twoim obowiązku z ludźmi rani ich, co jest przyczyną ich smutku, cierpienia i łez, jest twoim upadkiem. O ileż większym, jeżeli w swoim zaślepieniu, pychą i egoizmem niedostrzeżonym. Jakże wielkim upadkiem twoim jest napełnianie czyjegoś serca żalem, niepokojem, złością, pchnięcie kogoś, by on upadł, by gasła w nim miłość. Jest to twoim upadkiem także wtedy, gdy ty trwasz w błędzie i wydaje ci się, że masz rację, że tak trzeba, czy można. Strzeż się tego, bo to największy twój upadek, spowodowany brakiem pokory i miłości i wielkie zło uczynione innym. Z Psalmu 117.
Alleluja, chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo Jego łaska nad nami potężna i wierność Pańska trwa na wieki.
Kropka. Dziękujemy za wysłuchanie. Pozdrawiamy serdecznie. Dobrego czasu i pogody ducha. Przemek Marny Pyłek.
I Bogusia, żona Przemka.